Troszeczkę zaburzymy początek konferencji. Zawsze zaczynaliśmy od pytań, natomiast tym razem zaczniemy od takiej krótkiej, ale bardzo ważnej informacji. A Dante Stipica przedłużył kontrakt z Pogonią Szczecin do 2026 roku, dlatego jego obecność dzisiaj jest tutaj nieprzypadkowa. Dante, zaczniemy od ciebie, poproszę o kilka słów.
Dzień dobry wszyscy. Chcę powiedzieć kilka rzeczy tutaj. Myślę, dla mnie jest to jeden bardzo świetny moment, co podpisałem, może tak mówić, nową umowę z Pogoni. W tym klubie ma kilka osób, którym chcę podziękować. Na pewno chcę podziękować naszemu prezesie Mroczkowi, dyrektorowi Darekowi. Specjalnie chcę podziękować do naszego trenera Kosty Runjaicia, że on jest ważna osoba dla mnie, który mi od pierwszego dnia dał szansę i obdarzył pewne zaufanie, że mogę pokazać, jak jestem bramkarz. W tym klubie myślę, że mogę osiągnąć cele klubowe największe i tak samo cele osobiste. I myślę, że na pewno jestem bardzo szczęśliwy, co zrobiliśmy ten krok. Myślę, że to jest krok bardzo wielki dla moją karierze i na pewno moją rodziną. I to zrobiliśmy, że w moim sercem poczułem to, że Pogoń jest, czułem się, jak jest to mój dom. Tak samo chcę podziękować i wszystkim moim kolegami z zespołu, którzy walczą każdy mecz dla nas, dla zespołu i wszyscy razem walczymy zrobić najdłuższe rzeczy, najlepsze rzeczy dla naszą Pogoń. To może być wszystko. Nie wiem, co już powiedzieć. I dziękuję wam bardzo, co będziemy się widzieli tutaj kilka lat więc.
Dante, ty bardzo mówić po polsku?
Dziękuję za twoje zaufanie. I'm happy. Ich bin glücklich, dass er sich dafür entschieden hat, seinen Weg weiter mit Pogon zu gehen, und das zeigt, mit welchem Herzen er hier verbunden ist mit diesem Verein.
Cieszę się, że Dante zdecydował się swoją drogę i karierę dalej połączyć z Pogonią i cieszę się też, że pokazuje to, jak bardzo jest tutaj związany z Pogonią, swoim sercem i swoim całym zaangażowaniem.
Ich denke, mit Dante und noch ein paar anderen Spielern haben wir angefangen, stabiler zu spielen und mehr Punkte zu holen und ja, uns gesteigert von Saison zu Saison.
Myślę, że z Dantem zaczęliśmy i jeszcze kilkoma innymi zawodnikami oczywiście też, zaczęliśmy grać o wiele stabilniej i z pewnością zaczęliśmy grać lepiej i zdobywać więcej punktów.
Ich denke, ich und Dante haben, <clears throat> nachdem wir uns das erste Mal in Split auf einen Kaffee getroffen haben, bevor er hier in Pogon unterschrieben hat, sofort eine gute Chemie untereinander gespürt.
Myślę, że ja razem z Dante, jak spotkaliśmy się pierwszy raz na kawie w Splicie, od razu taka połączyła nas dobra chemia.
Und ja, vom ersten Tag an hat er hier Vollgas gegeben, hat sich nicht nur er entwickelt, sondern mit der Mannschaft entwickelt und alles dafür getan, ja, seine Delle, die er in der Karriere hatte, für dieses eine Jahr in Bulgarien wegzumachen. Das hat er mehr als verdient, dann auch die Leistung, die er gebracht hat, waren unglaublich in den letzten, seitdem er hier ist.
Od pierwszego dnia dawał z siebie wszystko, był bardzo mocno zaangażowany zarówno w trening, jak i w ogólny całokształt i całą pracę w Pogoni. I myślę też, że też był to dla niego dobry rozwój, tutaj też mógł się rozwinąć. Też z pewnością było to dla niego takie coś nowego, co mu dało nowego, że tak powiem, kopa po tym takim gorszym sezonie, który przeżył w Bułgarii.
Die Saison von letzter Saison, die letzte Saison ist nicht einfach zu wiederholen, was die Statistik angeht, so oft zu Null zu spielen, Dante. Natürlich war das auch so erfolgreich, auch dank dir.
Ciężko będzie powtórzyć taki wspaniały sezon, jak zrobiliśmy to w zeszłym roku, zagrać tak często na zero z tyłu, przede wszystkim też dzięki tobie, Dante.
Aber darum geht's nicht nur, zu Null zu spielen, sondern als Leader, als Kamerad auf dem Platz und in der Kabine seine Rolle entsprechend auszuüben. Das tust du hervorragend und wie gesagt, ich bin glücklich, dass ich mit so einem Torwart zusammenarbeiten darf und wünsche dir alles Gute, weitere Karriere. Das Wichtigste ist natürlich erstmal verletzungsfrei zu bleiben und alles andere wirst du schon regeln.
Ale nie tylko to jest ważne, aby grać na zero z tyłu. Jesteś naprawdę wspaniałym człowiekiem, bardzo dobrym zawodnikiem i takim na pewno liderem w drużynie. Bardzo się cieszę, że mamy tutaj ciebie i na pewno jeszcze te kolejne sezony też będą dla nas na pewno też pełne sukcesów.
Dzień dobry. No to zacznę w takim razie od pytania do pana trenera. Górnik Łęczna to jest zespół, z którym jeszcze nie miał okazji się pan mierzyć. Dlatego chciałem zapytać, czy już ta analiza została przeprowadzona i jest pan już w pełni zapoznany, świadomy tego, w jaki sposób Górnik Łęczna gra. Dziękuję.
Das ist richtig, das ist mein erstes Aufeinandertreffen.
To się zgadza, to jest pierwszy mój mecz przeciwko Górnikowi Łęczna.
Ich denke, wir sind gut vorbereitet. Wir kennen diese Mannschaft, wir haben die Spiele entsprechend uns angeschaut und ich bleibe dabei, es geht nicht, was Górnik am Sonntag hier machen wird, sondern wie wir uns entsprechend verhalten auf dem Platz.
Myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani, obejrzeliśmy sobie wiele meczów Górnika i tak jak już mówiłem, myślę, że tutaj nie chodzi o to, jak zagra Górnik, tylko jak my się na ten mecz, jak my zagramy i się nastawimy.
Wir müssen von Anfang an Druck ausüben und unser Spiel durchziehen mit einem großen Invest und ja, alles dafür tun, dass wir möglichst dieses Spiel gewinnen.
Musimy od pierwszej minuty presować, musimy zagrać też bardzo, bardzo mocno przeciwko Górnikowi i zrobić wszystko, żebyśmy ten mecz wygrali.
Wir unterschätzen diesen Gegner keinesfalls.
Na pewno nie mówimy, że ten przeciwnik jest słaby.
Wir haben in dieser Saison auch, ich sag mal, von Papierform mit schwächeren Gegnern zu tun gehabt und unsere Erfahrung gesammelt,
My już w tym sezonie graliśmy z przeciwnikami, którzy na papierze byli słabsi i zdobyliśmy nasze doświadczenia.
so dass wir gewarnt sind und ich denke, die Mannschaft weiß, was sie zu tun ist am Sonntag.
Także no, musimy być ostrożni i drużyna wie dokładnie, co w niedzielę musi zrobić.
Aber jetzt, wo wir die Chance haben, wo ein Spieler hier oben sitzt, nutzen Sie diese Chance und fragen Sie ihn auch ein bisschen was zum Spiel.
Ale tutaj siedzi z nami też zawodnik, który też chce wykorzystać tą szansę, także można też go zapytać odnośnie tego meczu.
No to w takim razie wykorzystam szansę i zapytam Dante a propos tego meczu. Dante, czy dla ciebie, pan trener powiedział, że trudno będzie powtórzyć ten wynik, przede wszystkim czystych kont z zeszłego sezonu, ale czy ty w perspektywie jeszcze całego sezonu czujesz, że to jednak jest możliwe? Można znowu pokusić się o 16, 17, może więcej czystych kont, zaczynając chociażby od tego meczu niedzielnego.
Na pewno myślę, że ten wynik czystych kątach stylu jest bardzo duży wynik od poprzedniego sezonu. Myślę, że jesteśmy tak samo ambitni w tym sezonie i nie widzimy, po co nie możemy to powtórzyć jeszcze raz, ale na pewno myślę, że mamy jeszcze ambicji tutaj, a to jest jak zespół zrobić i w ofensywie więcej niż poprzedni sezon i na pewno najważniejsze, że wszyscy walczymy razem i zrobimy na końcu lepszy wynik i więcej punktów.
Jeśli mogę, jeszcze ostatnie pytanie do pana trenera. Panie trenerze, czy będzie pan jakoś szczególnie mocniej przyglądał się dwóm wypożyczonym zawodnikom do Górnika, czyli Marcelowi Wędrychowskiemu, a także Kryspinowi Szcześniakowi, czy podczas meczu bezpośredniego Pogoń Górnik będzie się pan skupiał na ogóle gry, a postępy swoich wypożyczonych zawodników śledzi pan na co dzień?
Ja, es sind große Talente und wir haben zusammen dann die Entscheidung getroffen, sie zu verleihen. Sie haben die Möglichkeit, bei Górnik Łęczna sich weiterzuentwickeln. Sicherlich werden sie mehr Minuten, Spielminuten in Aussicht gestellt als bei uns in dieser Saison. Insofern, wir kennen diese Spieler.
Są to duże talenty i razem zadecydowaliśmy o tym, aby ich wypożyczyć do Górnika Łęczna. Z pewnością mają tam możliwość zbierania więcej minut niż byłoby im to dane w Pogoni. Obserwujemy ich, wiemy, że są to dobrzy zawodnicy.
Wie gesagt, wir kennen Górnik Łęczna, wie sie spielen. Wir haben uns mit ihnen sehr intensiv beschäftigt. Aber nochmal, es geht darum, wie wir unser Spiel durchbringen, wie wir als Mannschaft auftreten, wie wir als Mannschaft wirken, wie wir uns als Heimmannschaft präsentieren. Darum geht's. Das ist für mich und für mein Trainerteam immer am wichtigsten.
Jak już mówiłem, znamy drużynę Górnika Łęczna, wiemy, jak grają, nie lekceważymy ich, ale jeszcze raz powtarzam, to tutaj chodzi bardziej o to, jak my się zaprezentujemy, jak zagramy, z jaką intensywnością, jak będziemy się zachowywali na boisku.
Bevor Sie die Standardfrage stellen bezüglich des Kaders, kann ich nur sagen, dass ja, Matynia, Alex Gorgon, Kamil Drygas und Igor Łasicki nicht bereit sein werden, dabei zu sein.
Zanim otrzymam standardowe pytanie o kadrę, to od razu chciałem powiedzieć, że Igor Łasicki, Hubert Matynia, Kamil Drygas i Aleks Gorgoń nie będą mogli zagrać.
Und Kacper Smolinski ist gestern erfolgreich operiert worden.
Kacper Smoliński ma za sobą dobrą operację w dniu wczorajszym, została zrobiona.
Wir sind in der glücklichen Lage, dass wir mit Dr. Paprota einer der besten Kniespezialisten in Polen haben und er ist auf jeden Fall in guten Händen und fängt das Reha-Programm im Prinzip heute schon an.
Jesteśmy w tym szczęśliwym położeniu, że w doktorze Paprocie mamy jednego z najlepszych chirurgów w Polsce i on jest w bardzo dobrych rękach i praktycznie od razu czy krótko po operacji będzie mógł rozpocząć z treningiem rehabilitacyjnym.
So, dass diese Spieler nicht dabei sein werden, alle anderen sind einsatzbereit. Wie wir spielen werden, werde ich Ihnen heute sicherlich nicht sagen und auch ich weiß es im Moment noch nicht. Es wird sicherlich, es ist ein Gedanke, mit der gleichen Aufstellung zu spielen, wie wir auch gegen Wisła Krakau gespielt haben, aber wir haben auch noch bezüglich einer anderen Option und anderen Aufstellungen Ideen und wir werden uns bis Sonntag entsprechend dann auch entscheiden.
Tak więc poza tymi zawodnikami wszyscy inni są gotowi do gry i mogą grać. W jakim zestawieniu wyjdziemy, tego Państwu dzisiaj nie powiem, nie ukrywam też, sam jeszcze nie wiem. Oczywiście jedną z opcji jest to, że wyjdziemy w tym samym składzie, na jaki wyszliśmy z Wisłą Kraków, ale mamy jeszcze też kilka opcji i wszystko jest jakby w toku przemyśleń.
Heißt, dass Mata wieder zurück ist in dieser Woche im Training, also 2 Trainingseinheiten absolviert und wie gesagt, auch er ist jetzt noch eine weitere Option für uns.
Dodatkowo jeszcze Luis Mata w tym tygodniu ma za sobą dwa treningi i on jest też taką dodatkową opcją dla nas na niedzielę.
Ja chciałbym zapytać akurat o naszą młodzież, która rywalizowała z Deportivo. Na pewno trener oglądał to spotkanie. No i tutaj pytanie o naszego młodzieżowca, który już debiutował w pierwszym zespole, strzelił bramkę. Jak trener oceni jego występ?
Generell freut es mich sehr, dass wir dieses Spiel mit 3-0 gewinnen konnten.
Ogólnie bardzo się cieszę z tego, że udało nam się wygrać ten mecz 3-0.
Wie es halt so oft in den jungen Mannschaften ist, ging es auf und ab. Es war ein sehr interessantes Spiel für die Zuschauer mit sehr vielen Toraktionen.
Jak to jest w piłce młodzieżowej, praktycznie cały czas coś się działo, zarówno pod bramką naszą, jak i przeciwnika.
Z wieloma akcjami podbramkowymi.
Ja, und wir haben verdient gewonnen aus meiner Sicht.
Z mojego punktu widzenia zasłużenie wygraliśmy.
Ja, es war ein gelungener Abend für alle Beteiligten.
Był to udany wieczór dla wszystkich.
Unabhängig davon auch natürlich eine Riesenerfahrung für unsere Spieler aus der Akademie.
Niezależnie od tego też bardzo duża taka doza doświadczenia dla zawodników z akademii.
Forna war auf jeden Fall auffällig auf der Flügelposition, hat ein schönes Tor erzielt, hat viele gute Offensivaktionen gezeigt.
Fornal na pewno był zawodnikiem wyróżniającym się, pokazał dużo dobrych akcji, strzelił bramkę.
Der rechte Verteidiger und die rechte Seite hatte Probleme, ihn hier und da zu kontrollieren und zu stoppen.
Zawodnicy lewej i prawej obrony mieli problemy, aby go zatrzymać.
Ja, er hat eigentlich im Prinzip das bestätigt, was er auch unter der Woche im Training auch zeigt.
I potwierdził też to, co praktycznie co tydzień w treningu pokazuje.
Ähnlich sehe ich auch Łęgowski, der auch meiner Meinung nach sich in den letzten Monaten physisch und auch psychisch nach vorne gearbeitet hat und auch eine sehr gute Leistung gezeigt hat in diesem Spiel.
Podobnie uważam, że bardzo w dobrej dyspozycji i dobrą formę pokazał Łęgowski, który bardzo dobrze rozwinął się zarówno fizycznie, jak i psychicznie w naszej drużynie.
Ich habe jetzt die zwei jetzt in den Vordergrund gestellt, weil die ganze Mannschaft hat gut gespielt und hier und da sind auch Spieler, auch heute in unserem Training aus der zweiten Mannschaft bei uns dabei. Das wollen wir so auch handhaben, dass sie ja, sich an das Niveau, das wir im Training zeigen, heranarbeiten, dass sie sich entsprechend auch adaptieren.
Wyróżniłem co prawda tych dwóch zawodników, ale cała drużyna dobrze zagrała i są tam też zawodnicy, którzy już niejednokrotnie uczestniczyli w treningu pierwszej drużyny i to jest takie właśnie nasze i zadanie i to, co chcemy robić, aby ci młodzi chłopcy też już powoli zaczynali się przystosowywać i do tych rzeczy, które ich potem spotkają w drużynie seniorskiej.
Wir haben viele Talente und nicht jeder wird gleich einen Stammplatz in der ersten Mannschaft bekommen, weil dazu ist der Sprung noch einmal von der Jugend im Seniorenbereich zur Ekstraklasse und dann natürlich auch das mit einer ambitionierten Mannschaft, die wir sind, ist nicht einfach so hinzubekommen. Da muss man schon sehr viel Talent und auch eine gewisse Körperlichkeit mitbringen.
Nie każdy z tych młodych zawodników będzie od razu podstawowym zawodnikiem pierwszej drużyny. Jest to po prostu bardzo duży krok z piłki juniorskiej do piłki seniorskiej, jeszcze w szczególności też do drużyny takiej jak nasza, która gra bardzo dobrą piłkę i Jest to dla tych chłopców, nawet jeżeli mają naprawdę dużo talentu, duży skok i muszą tutaj jeszcze dużo pracować.
Und wie gesagt, unabhängig jetzt, wer hier oben sitzt, ich denke, die Jungs werden ihren Weg gehen, wenn sie das entsprechend professionell annehmen, wenn sie Geduld zeigen, wenn sie hart an sich arbeiten, und letztendlich braucht man auch immer ein Stückchen Glück.
I niezależnie kto tutaj będzie jako pierwszy trener drużyny seniorskiej, ci chłopcy na pewno muszą, a jeżeli chcą grać w pierwszej drużynie, muszą pokazać dużo cierpliwości, muszą mocno pracować i muszą też bardzo mocno się starać.